Tego nigdy nie zapomnę, jak pojechałem na pierwszy obóz no, Spały i jako najmłodszy, bo ja miałem wtedy dopiero osiemnaście lat, dostałem się do pokoju, do trójki takiej, że byłem cały zestresowany i nie wiedziałem, po dwóch dniach chciałem wyjeżdżać z tego obozu, tak? Bo był Tomaszewski, był Dziuba i był Heniek Miłoszewicz. Także to była
To mocny zestaw był. Piłkarsko oczywiście. No.
trójeczka taka, tam przeszedłem, nie wiem czy jak ci, którzy byli w wojsku, nie mieli takiej unitarki, jak ja tam przeszedłem w, na tym obozie. Nie byłem jakichś wielkich rozmiarów zawodnikiem, no ale miałem te atuty właśnie takie, że byłem bardzo szybki, ktoś sobie wymyślił, ale miałem jeszcze jedno, to świętej pamięci Zdzisiek Filipiak wymyślił takie, mówi, jak ty choinka, to czemu choinka? To może będzie sosenka. I, i, i pamiętam, Zdzichu Filipiak na mnie mówił, wszyscy haczyk, haczyk, a Zdzisiek Filipiak na mnie sosenka.